Siemanko ziomki, z tej strony Polski Zombie, a dzisiaj zaczynamy pierwszą serię i pierwszy odcinek tej serii, a ta seria to będzie Four Pillar ym, Survival. Okej, ja tutaj troszeczkę modów mam y, powgrywanych i ustawiłem sobie przed rozpoczęciem nagrywania y, licznik śmierci, tak żebyście wiedzieli, ile razy y, na nieszczęście zdążyłem już paść. Dobra, zaczynamy od y, rąbania, od rąbania dre tego drewna. W gruncie rzeczy również mam Rei'sa, minimapkę, bo mam troszeczkę y, modów pogrywanych, również jest Not Enough Items, które będzie mi pozwalało na y, akurat w, w gruncie rzeczy raczej wątpię, że będę go używał. Y, natomiast on, y, jak widzicie, tutaj jest Buildcraft i, i tak dalej. Y, on mi jest potrzebny, jak ja sobie gram po prostu na normalnym świecie, y, po to, mm, żeby zobaczyć, mm, jak na przykład y, zrobić sobie skrzynię. O. I tu pokazuje mi, y, jak y, zrobić. Także ten mod się dość przydaje, chociaż ja wątpię, że będę y, tego moda y, y, używał. No ale może się zdarzy, że będę musiał. Na przykład sprawdzić, co, jak co zrobić. Chociaż y, nie wiem w sumie, co to miałoby być. Ok. Zostawmy to tak. Ok, zaczniemy. W sumie to... Nie, ja to źle stawiam. Ja tu, tu, ja tu i tak będę jeszcze za chwilę. Dobra. Także ja sobie tutaj trochę to ogarnę. Z grunt... O nie, o, Optify ma też mam. Yy, nie, nie to. O, tak yy, wygląda mapa. Tak. Ok. Mamy już normalny rozmiar mapy. Ok. Teraz jak? Od, dobra. I tutaj już mamy bedrock, czyli to jest ostatni poziom. Dobra. A więc ja sobie skopię jeszcze to. Wyspa będzie mniej więcej na takiej wysokości, to jest dlatego, że będę później potrzebował ym, ziemi do zrobienia farmy, a na razie potrzeb- będę jej potrzebował za momencik do zrobienia generatora y, cobblestone'a. W gruncie rzeczy y, możemy ogólnie mieć problem z sadzonkami, gdyż no niestety chyba nie, nie chce nam nic wypaść.
O no. No to mamy poważny problem. Dobra. Ja za momencik wrócę. Okej. Już jestem. Mam już nasze dwie sadzonki. Na, właśnie na takich mapach jest właśnie na całe nieszczęście yy, problem właśnie z drewnem, jeżeli się... W sumie to z drewnem to może na początek problemu nie ma co. Yy, problem jest bardziej z tym późniejszym drewnem, a mianowicie z sadzonkami. Właśnie, z sadzonkami. Dobra. Mm. Okej, co ja mam? Dobra, już wiem, co muszę zrobić. Okej. To sobie wrzucimy tutaj, żeby mi się z tym nic nie stało. Będę jeszcze tylko dirt. No i dobra, i zrobię tak. Mm. Tutaj będzie spływała woda. Co ja zrobiłem? Dobra, trudno. Yy, tu będzie woda. O, tak ma być. Pięknie. Okej. No to zaczynamy tutaj sobie kopać. Na razie mm, jakoś tak ze specjalnego skina. O, skin mi widzę w ogóle nie działa. Yy, jeżeli zdarzy się coś takiego nieraz na odcinkach, że będę miał problem ze skinem, no to się nie martwcie, bo ja nie, jednak nieraz coś mi z tym skinem szwankuje i nie chce mi działać. Natomiast y, mam nick polski, y, tak samo jak nie mam nicku typowo do Minecrafta, mam po prostu swój, a nie chcę się zakładać nowego konta premium i tak dalej, żeby to wszystko robić, bo to jednak y, o, darmowe, darmowego Minecrafta się nie dostanie bramkę, a więc zostanę przy tym niku. Y, natomiast co chcę powiedzieć wam, Nie mam... Mm, czego nie mam? Skina. Typowo do yy, niku, takiego niku, w sumie nie niku, ale bardziej, no w sumie, no można powiedzieć, że niku, ale YouTube'owego, czyli jak mam Polski Zombie, to nie mam typowo do tego yy, zrobionego skina. Tak, niestety. Mm. Później może się postaram i doinstaluję jeszcze takiego moda, który będzie mi pomagał w kopaniu kobla, gdyż jest taki mod, który dodaje mm, coś takiego, że można zrobić tak, że kobel będzie się sam kopał. Na szczęście, na całe nieszczęście w sumie, a nie na, na szczęście, co chciałem właśnie powiedzieć. Ja tego moda nie posiadam. Mm, no niestety. Dobra, teraz muszę przemyśleć, gdzie jest ta... To nie ta, to nie, to jest... Tu jest z dirtem, dobra. Okej. A więc ja tutaj po trochu będę naszą wyspę yy, przedłużał, a chcę ją przedłużyć z racji dlatego, że... Dlaczego? Um... Muszę sobie zrobić miejsce na sadzonki, a nie chcę tak za bardzo robić tego yy, przy lawie, żeby mi się to no jednak nie zakopciło. O, zrobimy sobie taki. I taki mostek będę źle coś postawiłem. O, tak ma być. Na razie. I ewentualnie tak, bo mam jeden. Dobra. Posadzimy sobie naszą sadzonkę. Drugą schowam w razie gdyby yy, no niestety. O, właśnie mamy już pierwszego naszego potworka. Mam niestety Mo Creaturesa i tam jest yy, W-Wolf, czyli yy, wilk. Na razie się mi nie... O kurde. Aj, dirt przepadł. Drugi. No dobra, trudno. A to w sumie to na razie to się nic nie stanie, ale kurczę, ale te, tej dziury to się jednak powinienem bać. Dobra. No, także jak już mówiłem, postaram sobie y, poszukać ogólnie właśnie tego moda, bo z-, niekoniecznie... Y, m, pa-, momencik, za sekundę. Y, sorry, ale musiałem chwilkę przerwać, dobra. Na czym skończyłem, nie pamiętam. A, mówiłem coś o tym modzie, właśnie. Bo ten mod dodaje... Mm, kurczę, co on dodaje? On dodaje taki przedmiot, yy, który Właśnie można y, dzięki temu generator kobla zrobić w taki sposób, że będzie sam nam kopał. Y, można ustawić także czas, żeby to kopało szybciej, ale mm, trzeba to ustawić mm, z zastyganiem, żeby nie było tak, że on nam wykopie w sumie powietrze, no bo jeszcze ten kobel nie, nie zdąży się zrobić. Y, natomiast y, nie do końca mm, mam właśnie w sumie to, jeżeli już znajdę tego moda i będę chciał go wykorzystać, ja na pewno będę chciał go wykorzystać. I chyba się ten nasz potworek albo zniknął, albo wylądował gdzieś tam na dole, bo już go na mapce nie ma. Dobra, nieważne. Ym, dla, do tego właśnie przyda się nam ten mod, ym, który pozwoli nam, znaczy pozwoli mi w sumie zobaczyć, jak to, ym, jak to wszystko się robi, bo tam są potrzebne y, bodajże ym, dwa czy trzy przedmioty. Tam jeden to jest y, czasomierz, y, drugi to jest cała ta maszyna, która kopie. No ale żeby kopała, no to musi mieć właśnie ustawiony czas, żeby było wiadomo. A trzecie to jest, y, już mówię, śrubokręt, którym można dowolnie, y, powiedzmy, przechylać i... Nie, co, nie, co ja robię, nie wierzę. Nie wierzę, co ja właśnie zrobiłem. Dobra. Dobra. Y, na razie na, na tym niestety ten odcinek będzie dość krótki. Y, późniejsze odcinki mam nadzieję robić nieco dłuższe. Y, I wykopię jeszcze trochę kobla, może poczekam aż... Kogo znowu niesie? Kogo my tam... A, ten sam chyba, no to nie wiem gdzie on na moment zniknął, czy jak. Nieważne. Bo jak widzicie, jak kopię teraz kamieniem, to on dość szybciej to robi, czyli można by było ustawić właśnie czas, żeby powiedzmy puk teraz, to zastyga i puk teraz, tak znowu ustawić, żeby to dość szybko kopało. Yy, I potrzebna jest yy, właśnie jeszcze jedna w sumie dość ważna rzecz, skrzynka. Yy, no, stawiamy sobie powiedzmy nasz, yy, nasze maszynę tutaj w tamtą stronę, cza-, czasomierz, no. Tutaj można by było postawić jeszcze kobel i na tym. Hmm, można to również zauważyć u, jak Pingwin i Minecraft Blow właśnie nagrywają ze Skydena. Y, to jest właśnie taka maszyna, natomiast jest jeszcze potrzebna skrzynia, bo ta maszyna jak kopie stąd, to wywala przedmioty tutaj. I można postawić tutaj skrzynkę, y, żeby, mm, żeby właśnie wpadała do skrzynki. Można tak zrobić.
O, także, e, ogólnie przedstawiłem wam plan, jaki chcę zrobić. Mam nadzieję, że może już w następnym odcinku ten mod zostanie zastosowany. Nie wiem, jak to będzie. Mam takie głębokie nadzieję, że to zrobię. Mm, Co jeszcze będziemy robić w następnym odcinku? No, mam nadzieję, że y, sp- mm, uda nam się dostać chociaż do tamtej wyspy. Y, Natomiast będę potrzebował dość dużo drewna na następny, jak, jak, na- jako na następny odcinek, z racji dlatego, że y, będą mi potrzebne pochodnie. Tak, pochodnie. Mm, No bo jednak czymś te mosty trzeba oświetlić, bo nie, nie chciałbym mm, tak kopać kobla, po- jakbym nie miał jeszcze tej maszyny i tu nagle. Chociaż w sumie mam Rei's minimapę, a to tak, ale podejdzie mi taki y, wilkołak, bo niestety mam Creaturesa, chociaż nie wiem, czego sobie nie odinstaluję na czas Let's Playa z Four Pillara. Ym, może nie wiem, czy wszyscy akurat wiecie, ale mm, ich trzeba zabijać złotym mieczem, bo inaczej w innym przypadku będziemy im dodawać tylko po jednym H P, a, a złotym nawet do dziesięciu. No dobra, mm, wydaje mi się, że to będzie na tyle. Mm, wielkie dzięki za oglądanie i zapraszam na, y, y, na kolejny odcinek z serii Four Pirala, Pilara. Y, później oczywiście zrobię jeszcze jakieś miejsce na tabliczki i te wszystkie y, zadania pozapisuję. Ale na razie kończymy i żegnam się z wami. Cześć.